Ramy, przeramowanie, N L P. Kojarzysz. N L P swoją karierę zrobiło już jakiś czas temu, teraz się trochę kończy, a może się zacznie znowu, ale generalnie chodzi o zmianę we wzorcach myślenia. Ja najpierw powiem Ci kawał taki. Kawał, ale też to jest na serio trochę. Był kiedyś taki program Big Brother, Wielki Brat. To nie była pierwsza edycja, ale któraś kolejna. I była tam taka sytuacja, że był jeden uczestnik, który miał powodzenie u kobiet. Że był razem z tymi kobietami i jak rękawiczki zmienił, one jego też może, ale to było dla kobiet dobre, że one były zadowolone. Ale inni uczestnicy, inni faceci domu Wielkiego Brata mówili mu takie coś, że wiesz co stary, że jesteś lovelasem. Eee, że ten, nie pamiętam jego imienia, powiedzmy, że miał na imię Jacek w, w domu Wielkiego Brata, ten co miał powodzenie u kobiet. Mówili, e, Jacek to lovelas jest, wiesz, że ma powodzenie u kobiet, jest lovelasem. Tak mu trochę dogryzali. Następnie Wielki Brat wezwał któregoś dnia tego Jacka do domu i zapytał się, co sądzisz o tym, że uczestnicy, faceci uważają cię za lowelasa, że, no, że jesteś takim lovelasem. Jacek odpowiadał wtedy, takie coś powiedział, że no, że kocham polskie lasy. I Wielki Brat powiedział, aha, że no tak, że kocham polskie lasy, powiedział Jacek. No, to jest taki dowcip, ale też jest na serio, że nic się nie zgadza w ogóle. A potem on mi zaczął tym facetom mówić, że e, ty jesteś lovelasem. Mówię, no tak, no kocham polskie lasy, tam są takie duże lasy polskie, co nie? I ja chodzę po tych lasach i, i, i je sprawdzam zawsze. Prawda jest jednak taka, że ci faceci, co mu tak dogryzali, byli słabi. Ej, panie, e, facecie, który dogryzasz, dlaczego ty nie poderwiesz tych kobiet? No bo jesteś słaby. Proste. Jak to jest, że facet, który chodzi po lasach, jest najlepszy i ma najlepsze powodzenie u kobiet? No co, że nic nie ma sensu w tym właśnie. To jest właśnie taki przykład N L P. Jak ktoś mówi na przykład, by do ciebie powiedział, e, ty jesteś głupi. Jak byś mu odpowiedział? Ja bym powiedział, no tak, ja lubię ten film Głupi Głupszy. Zabierasz całkowicie znaczenie danej sytuacji, że nic się nie zgadza w głowie i zabierasz całkowite znaczenie. W każdej chwili możesz to zrobić. Jak ktoś cię atakuje, dogryza, przeramuj go. I wszystko, absolutnie cała rzeczywistość się zmieni. Pozdrawiam.